Siemano, z tej strony Lewatyw, witam was w kolejnym informacyjnym odcinku, już ostatnim informacyjnym odcinku z serwera A'la Kwadratowa Masakra, kolejny sezon, czyli sezon z wyspami. Jak już widzieliście screenshoty na Discordzie i przypominam, dołączajcie na Discorda, to jest najważniejsza rzecz w tym momencie. To jest odcinek informacyjny już taki ostateczny przed wystartowaniem, odcinek, nie live, to będzie odcinek, którym powiem wam jeszcze na szybkości co i jak. O, proszę, jaki piękny dzionek mamy. Tutaj na starcie macie zasady serwera, taki regulamin, zasady, które musicie wszyscy sobie przeczytać i znać. Ja wam teraz nie będę tego mówił, bo to jest prosta rzecz. Druga rzecz, jak wystartujecie, tam dalej już na tej wyspie możecie sobie zbierać drewno. Podejrzewam, że najważniejsze mosty będą na początku z drewna, drewniane mosty, które są tutaj w okolicy wyspy, będziecie mogli łączyć drewnianymi mostami na razie, jak tamkolwiek, ale potem trzeba będzie je upiększyć i wygląd zmienić, żeby jakoś ładnie wyglądały te mosty, żeby nie były takie badziewne i nie były jakieś z dirta ani z kobla byle jakie, bo potem będą usuwane, jak ktoś nie będzie stosował i chciał tego naprawić, to będą banicje wtedy już szły. Dalej, nie ma automatycznego logowania. Silnik jest, najnowszy silnik tutaj jest Minecrafta, co za tym idzie, jest jeszcze kilka ograniczonych pluginów, tak między innymi automatyczne logowanie premium. Na razie to nie działa. Jest pomysł, mam plugin zastępczy, tylko że będzie to trzeba zrobić w nieco inny sposób. Nie będę zdradzał, po prostu zrobię to w przyszłości, a ewentualnie może ten plugin zaktualizują, na który był używany wcześniej. Na razie trzeba się rejestrować i logować, nawet premium gracze. Skiny są takie jak były. System zgłoszeń jest taki jaki był, czyli piszecie ukośnik zgłoś, idziecie, macie informację, że musicie iść na miejsce, co ktoś zrobił i wpisujecie teraz jakąś tam treść, że ktoś tam coś zepsuł, ktoś tam coś popsuł na przykład i o. A, że 5 słów więcej. No mniejsza z tym. Potem możecie sobie pod ukośnik zgłoszenia swoje zgłoszenia sprawdzić. O, ja nie mam żadnych zgłoszeń i nie ma żadnych zgłoszeń tutaj. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, nie będzie sklepików tych i waluty osobnej, bo zrobiliśmy sobie burzę mózgów, trochę dyskusji mieliśmy tutaj na ten temat i doszliśmy do wniosku, że nie będzie takiej rzeczy na razie, jak waluty osobnej, ponieważ myślę, że to by było, doszliśmy do wniosku, że za duży chaos by to wprowadziło i taki nieogar. Zostaniemy przy starym systemie, czyli jest logblock działający, którym możecie sobie sprawdzać, kto coś zrobił, kto coś postawił i to wszystko działa, także logblock nie zmienia się. Jeżeli będziecie sobie robić sklepiki, czyli za diamenty coś wymieniać, to będziecie widzieli, kto co zrobił. Jak zgłosicie kradzież, to oczywiście banicja jest, więc nie będzie z tym żadnego problemu, a taka waluta zewnętrzna, ogólna, to myślę, żeby trochę Trochę by tutaj, myślę, dużo nieogarów wprowadziła ale ekonomia to jest planowane. Ekonomia może wprowadzimy, jeżeli będzie to wszystko ładnie wyglądało i szło, a jak nie, to w kolejnej edycji wprowadzimy ekonomię i sklepiki takie automatyczne z pluginu. Na razie nie będzie tego, zostajemy przy starym rozwiązaniu. Żyć nie ma żyć, ponieważ jest to sezon z wyspami i podejrzewam, że będzie strasznie duża ilość śmierci, więc no nie będzie żyć, ponieważ za dużo by to roboty zrobiło i problemów na razie na ten moment, więc życia są usunięte. Tak samo z creeperami, creepery nie wybuchają, nie niszczą, wybuchają, ale nie niszczą terenu, bo to też jest zbyt OP trochę, ponieważ za dużo by tu byśmy mieli zgrifowanego terenu. Przy czym, jeżeli ktoś sam będzie grifował teren, czyli jakieś robił dziury z dupy, czy coś, na swoim terenie może się bawić, tylko żeby to nie wyglądało jakoś szkaradnie, no bo to bez sensu jest. Po co psuć tak ładnie ładną mapę? No widzicie, jak to zarobiście wygląda. Co dalej jeszcze chcecie wiedzieć? Strony internetowej na razie nie ma. Planuję zrobić w ogóle w inny sposób to stronę internetową, a co za tym idzie, jak nie ma strony internetowej, to nie będzie dyn mapy na razie. Ta mapa jeszcze jest, nie będę wam zdradzał, ale ona jest jeszcze nieskończona, ta mapa, na której jesteśmy, i będą wprowadzane różne eventowe rzeczy. Tak samo jeżeli wam się skończy dirt na przykład, no wiadomo, że nie będziecie teraz ogołacać wszystkich wysepek z dirtu, ale jeżeli wam się skończy dirt, to będą dodawane eventowe mapki wszelakie, czy z dirtem, czy z jakimiś surowcami i tak dalej, i tak dalej. Zatem... O, poranek. Zatem nie macie się co przejmować o tym. Eventy lub eventowe mapy będą co tydzień. Uwaga, co tydzień będą eventy lub eventowe mapy. Na start mamy taki smaczek wspaniały, jakim jest zagadka. Jest, przynajmniej mi jest wiadomo, że jest jedna lawa na tym serwerze, na tych wyspach. Jest gdzieś lawa. Może nie jedna, ale jest gdzieś lawa. Bym wprowadził błąd. Jest gdzieś tam w okolicach lawy zagadka. Możecie się podzielić tą zagadką, jak znajdziecie. Jak znajdziecie tą zagadkę, będzie pewna treść, która prowadzi do może jakiegoś nagrody, do może jakiegoś skarbu, ale nie zdradzam więcej. Jeżeli znajdziecie tą zagadkę, to możecie na pomoc, na kanale Discord na pomoc wysłać screena, jak już znajdziecie ten skarb. Na przykład z jakimś hashtagiem zagadka czy coś takiego. Może być ciekawie. I zobaczymy, kto znajdzie tą zagadkę i pochwalcie się, co znaleźliście tam, bo jestem ciekawy, kto znajdzie tę zagadkę, więc pochwalcie się, jeżeli ktoś to znajdzie. No i cóż, zgłoszenia będą sprawdzane, są już sprawdzane i najważniejsze są trzy rzeczy. Najważniejsze, że musicie subskrybować i mieć Subskrypcje publiczne. Ja wam dam jeszcze pod tym filmem też link, jak to zrobić, żeby były publiczne subskrypcje. Kolejna sprawa. Musicie być na Discordzie i napisać poprawny nick z Discorda w zapisach, ponieważ te trzy rzeczy będą wymagane i sprawdzane. Nick Minecraft, Discord i subskrypcja kanału. Oczywiście coś o sobie to wam pomaga, jeżeli coś napiszecie sensownego i z głową. I myślę, że to jest tyle. Także to są najważniejsze rzeczy na ten moment z tej edycji. I kiedy start? Najważniejsza rzecz, na którą pewnie czekacie. Start będzie w niedzielę, czyli 26 kwietnia o godzinie 14 będzie live z serwera i o 14 będzie wielki start wysepek, czyli zmieściliśmy się w kwietniu, udało się ogarnąć serwer. Bardzo dużo mieliśmy zabawy z wyspami, ale wyspy są naprawdę kozackie. Eventy też się kozackie szykują na ten moment, więc to będzie jedna z ciekawszych edycji. Mam nadzieję, że i najfajniejsza, także zapraszam na serwer. Tu jest wasz spawn, troszeczkę inaczej niż było na poprzednim filmie, ale to jak wbijecie, to sobie zobaczycie, jakie tutaj są wysepki w koło. U mnie zobaczycie to dopiero na live'ie, jak będziemy grać. Ja wam tylko tutaj troszkę się pokręciłem, tak jeszcze, żeby było trochę w tajemnicy. Także zapraszam jeszcze raz 26 o 14 na live'a, czyli w niedzielę i wtedy zaczynamy zabawę. Także ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Do zobaczenia w niedzielę na live'ie.